Witam Was na stronie twojtyp.pl. W dzisiejszym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak prawidłowo dodać typ na twojtyp.pl. W menu górnym klikamy typy, następnie klikamy ikonkę dodaj typ. Typy dodawane są w dwóch krokach. Pierwszy krok to podanie podstawowych informacji o wydarzeniu sportowym, na które chcemy dodać typ, a drugi krok to napisanie naszej analizy sportowej. W pierwszym polu wybieramy odpowiednią kategorię. Może to być na przykład piłka nożna. W drugim polu możemy wybrać odpowiednią podkategorię, jeżeli ta podkategoria istnieje. W przypadku piłki nożnej mamy do wyboru podkategorię Liga Polska. Jest to podana ta podkategoria z uwagi na to, że jest jakby dodatkowy osobny konkurs na wydarzenia z Ligi Polskiej. Jeżeli nasze wydarzenie dotyczy Ligi Polskiej, to możemy wybrać. Jeżeli dotyczy jakiejkolwiek innej ligi, to wtedy to pole pozostawiamy bez wyboru. W następnym kroku możemy wybrać datę wydarzenia, ale wcześniej warto sprawdzić pole poniżej, pole wydarzenia. Tutaj w nawiasie podana jest liczba wydarzeń, które zostały już dodane wcześniej przez innych użytkowników. Warto sprawdzić tą listę, czy wydarzenie, które chcemy opisać, znajduje się na tej liście. Jeżeli się znajduje, wystarczy wybrać i wtedy wszystko ustawia nam się automatycznie, nie musimy tego wszystkiego ustawiać. Jeżeli wydarzenia nie ma, to oczywiście wybieramy nowe wydarzenie. Ja dla tego przykładu wybrałem piłkę nożną Ligę Polską, ale na sobotę, to jest na dzień 9 kwietnia na godzinę 18. Jeszcze na ten dzień nie ma żadnych wydarzeń, więc tutaj jest 0. I muszę dodać nowe wydarzenie. Wybieram więc listę nowe wydarzenie i uzupełniam poszczególne pola. Pierwszy uczestnik to będzie Wisła Kraków, a drugi Zagłębie Lubin. Mój typ na to wydarzenie to Wisła wygra. Kurs sprawdziłem u partnera Bet365, więc wybieram go z listy. I ten kurs to jest 2,0. <clears throat> Tutaj należy pamiętać, że minimalny kurs, aby wydarzenie brało udział w naszym konkursie, to jest 1,5. W kolejnym kroku możemy wyszukać obraz, który zilustruje naszą analizę.
Wyszukujemy tak jak w wyszukiwarce zwykłej, czyli wpisujemy jakieś hasło, klikamy wyszukaj. Wyświetlają nam się zdjęcia. Wybieramy jedno zdjęcie, które nam odpowiada, na przykład to. I przechodzimy dalej. W kolejnym kroku na górze mamy podsumowanie naszego poprzedniego formularza. Tutaj możemy poprzez ten zielony guziczek wrócić do poprzedniego formularza i wyedytować jeszcze dane, jeśli popełniliśmy jakiś błąd. Mamy tu nasze wybrane zdjęcie i tutaj pole na wprowadzenie swojej analizy. Wpisujemy analizę, najlepiej napisać sobie ją gdzieś w zewnętrznym pliku. Analiza musi zawierać minimum 200 wyrazów. Tutaj pod spodem jest licznik, który informuje nas, ile wyrazów zostało wprowadzonych. Po wprowadzeniu tych minimum 200 wyrazów oświadczamy jeszcze, że tekst nie jest skopiowany i że jesteśmy jego autorem. I klikamy publikuj. Nasz typ został opublikowany na stronie, pojawił się na stronie. Możemy zobaczyć gotowy typ. To tyle. Dzięki.